Dzień dobry, a my oczywiście zachęcamy oprócz uśmiechu, którego bardzo nam potrzeba i bardzo mało jest go na co dzień. Pamiętajmy również o tym, że właśnie produkty należy oczywiście kupować i wrzucać do wózków tutaj, które zbieramy dla dzieciaków. A my naszym skromnym występem postaramy się trochę zwrócić uwagę właśnie na to miejsce, na tę chwilę i zmobilizować wszystkich Państwa, którzy są tutaj w tym centrum handlowym, o złożenie datków dla dzieciaków. Volver!
Dużo pogłosu.
Do ucha chcę wyszeptać ci to, co już od wielu dni. Wiarę w siebie odnalazłem, lecz wiem i tak nie zrozumiesz mnie. Choć na chwilę zamilcz, nie wszystko już za nami. Pozwól mi dojść do słowa, ten jeden raz wysłuchaj mnie, zaufaj, niczego już nie szukaj, a spróbuj spojrzeć na mnie, jak na kogoś, kto chce, chce.